Bez deka.
Czekaj. No to ile razy to mówimy w końcu? Dwa
Bez deka track, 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 bez deka
track, jakoś tak.
Czekaj, bez deka
Tak masz ten bez deka,
Bez deka track, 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 bez deka track, jakoś tak.
Bez deka track, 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 bez deka track, jakoś tak. No to przecież tak tu jest kurwa napisane.
No dobrze, ja nie mówię, że nie.
Nie, bo tu jest bez track.
A deka tu nie ma.
No dobra, pierdol go.
To mi się myliło. A dobra, to już wiem.
Bez deka track, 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 bez deka track, jakoś tak. Koligacja GK.
No, Casey Berry i Michael.
Młode hip-hopowe grupy, nad którymi ciąży fatum, postępujące według ustalonego schematu, kopiowanie klimatu, powielanie tematu i błyszczą jak złoto, które nie ma karatów. Zamiast dla poematu jest vanitas vanitatum, przyglądają się światu, obserwacje w sobie mieści. Żyjąc w tym świecie, inny opisuje w treści, inny nagra płytę i giną o nim wieści. Jeden drugiego prześcig, hardcore pobił już tylu na pięści, bo niestety nie na wolnym stylu. Ilu takich, ilu, ilu, setki można wskazać palcem. Ich styl nie do pobicia, bo odbity już na kalce. Obce, tak mówią o freestyle'owej walce. Oni niszczą jak chwasty, pora skończyć ich harce. Każdą taką kopią karcę, robiąc swoje od tak. Każdy MC bez stylu to zatopiony wrak. Każdy MC bez stylu to jak bez deka track, bez deka track, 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 bez deka track, jakoś tak.
Młode hip-hopowe grupy, nad którymi ciąży fatum, postępujące według ustalonego schematu.
To zakrawa na śmiech, widzisz to?
Gdzie kres?
Hip-hop, czyli grupa za pieniądze, widzisz to?
Quo vadis, hip-hop, vanitas vanitatum,
to jak złoto, które nie ma karatu.
To fake w rapie.
Zapomnieli lub nie wiedzą, że szyderstwo odbicie równa się słowa puste. Quo vadis, hip-hop, gdzie kres? Jedni mówią, że go nie ma, a ja myślę, że jest. Jeśli nic się nie pozmienia, prawdy się nie docenia. Młodzi gniewni wpadają w pseudouliczny schemat. To cena, jaką płacimy za zipi ewenement, ale hardcore to nie jest nawet hip-hopu element. Zajebiście, że chłopaków spaja szacunek jak cement, ale to podwaja albo zwielokrotnie ilość MC, w których dłoniach płonie uliczna pochodnia. Powtarzać slogany to przeciw hip-hopowi zbrodnia. Patrz, komu ufasz, myśl przewodnia. Tysiące dzieciaków chodzą w szerokich spodniach. Oni chcą się upodobniać do swoich faworytów. Zapomnieli lub nie wiedzą, że nie można ciasta bitów posypywać lukrem rymów. Używając przepisów, chciałbym oglądać więcej dobrych MC popisów, których celem jest prezentowanie własnych pomysłów. Udowodnij, że jesteś MC, na wolności wysłów. Nie nadstawiaj odwetu, by się stać częścią przemysłu, a do bitu lepszy jest szczery hip-hop lightowy niż bajery. Jaki to ty nie jesteś zajebiście hardkorowy.
Zbiorowy.
Młode hip-hopowe kluby, nad którymi ciąży fatum, postępujące według ustalonego schematu.
To zakrawa na śmiech, widzisz to?
Gdzie kres?
Hip-hop, czyli dupa za pieniądze, widzisz to?
Quo vadis, hip-hop, a młodzi gniewni
Vanitas vanitatum, to jak złoto, które nie ma karatu.
To fake w rapie.
zapomnieli lub nie wiedzą, że krzywe twe odbicie równa się słowa puste. Pokaż swoją oryginalną wersję hip-hopu, która nie będzie kopią, będzie pełna polotu. Ja wiem, że to niełatwe w zalewie plasti popu, z ciśnieniem plastikotu kładź warstwę na powierzchnię, bujający głową podkład. Współgra z mądrym tekstem, nie oszukuj sam siebie pod byle pretekstem. Hip-hop związany jest z ulicą przez szorstką estetykę. Poezja mieszanka błękitu z chodnikiem. Jest miejsce na fakty, rady i polemikę, na walkę z przeciwnikiem, ale głównie jest lustrem. Krzywe twe odbicie równa się słowa puste.
Biegli specjaliści typu rap, zespoły, triki, detaliści nowej szkoły, zwolennicy pozuranci, liści jak to woli.
Po co gadka?
Bo to boli, bo po prostu muszę, jak to ruszę, to wypali plan, założenie co do tego mam. Jak usłyszy, to zobaczy siebie sam, jak na fiszy, z czasem to wychodzi, rap zajawka versus zwykłe żądze. Hip-hop, czyli dupa za pieniądze, widzisz to? Ja widziałem raz, wtedy się podjarał zgasł, czas tłumił jego blask. Po co kombinacje zdech, jego temperament miech, to zakrawa na śmiech, to fake w rapie. Życie kapie dalej, robię swoje, nie przestaję, stoję, daję, słowa te tłumaczą. Patrz, kiedy inni patrzą, patrz, kiedy inni patrzą.
Młode hip-hopowe kluby, nad którymi ciąży fatum, postępujące według ustalonego schematu.
To zakrawa na śmiech, widzisz to?
Gdzie kres?
Hip-hop, czyli dupa za pieniądze, widzisz to?
Quo vadis, hip-hop, a młodzi gniewni
Vanitas vanitatum, to jak złoto, które nie ma karatu.
To fake w rapie.
zapomnieli lub nie wiedzą, że krzywe twe odbicie równa się słowa puste.